Hej, witamy Was wszystkich bardzo serdecznie na kolejnej mapce Escape, tym razem o nazwie The Cave, ze mną ponownie Undecided.
Dzień dobry.
<laughs> Tak, tym razem mamy nadzieję na jakąś dłuższą przygodę.
<laughs> Tak.
<laughs>
Niż za pierwszym razem. Słuchajcie, no cave brzmi, Aniu, tak bardzo długo.
Tak, <laughs> jakaś duża jaskinia z dużą ilością dziurek na pewno, <laughs> które spenetrujemy.
<laughs>
<laughs>
Tak. Natomiast słuchajcie, tak mniej więcej e, patrzyliśmy, to są chyba cztery rozdziały. Ania, mówiłaś?
Tak, tak.
Cztery rozdziały w, jakby w, tym, w tej całej mapce. Także zobaczymy, słuchajcie, jak się wyrobimy, bo teoretycznie mapka ma trwać od trzydziestu do dziewięćdziesięciu minut, e, więc albo się w to wstrzelimy, albo będziemy ponad to.
Mhm. Mhm. Tak, ja coś czuję, że możemy być trochę ponad, no. Ale jakby co, autor mapki nagrał solucję, więc <laughs> może będziemy mogli skorzystać w razie czego.
Ja też tak myślę. To dobrze. Słuchajcie, autorem jest Let's Taco i, i co?
Tak.
I myślę, że możemy chyba sobie zaczynać tak w sumie.
Mhm.
Gdzie to się... A tu.
Tu się startuje.
Idziemy?
No, tu jest...
Tu.
Wow!
Te, tepnęło cię?
No, ale jest ciemność.
Ja gdzieś jadę, tylko ja nie wiem, jest ciemność. I to taka ogromna ciemność.
No, jest głośno.
Halo, jest głośno, wagonik jedzie. Ja myślę, że... To jest jakieś może metro angielskie albo...
Metro angielskie, o mój Boże. Oj, o, chapter jeden unknown.
O! Chapter one, The Unknown.
Ja chyba jednak ściszę trochę te dźwięki, bo mam wrażenie, że jest za głośno.
Dzień dobry. Ale masz ładną czapencję, Ania!
O, ty też masz jakąś koronę.
To jest czapka ta górnicza, to jest taka górnicza.
Aha, to mi się to wyglądało jak na koronę, nie?
To jest... Nie, to jest ta taka, wiesz, jak, jak górnicy mają, jak schodzą pod, pod ziemię, no nie, to jest chyba to.
<laughs> No.
Aha, cela czwarta.
A, bo to jest cela... Mhm. Ja nie mogę tędy wyjść w ogóle.
Tam są jakieś... Ja myślę, że my musimy... W ogóle jakaś muzyczka jest, słyszysz?
Łóżko, no.
O, to nie trzeba będzie podkładać dźwięków.
Kas- customowa muzyczka jest, no.
Bardzo mnie się to podoba. E, dobra, wiesz co, czekaj, spróbujmy przeparkurować.
Jakieś parkury chyba są.
Mhm, tak mi się też <laughs> wydaje.
<laughs> Chociaż tu jest jakieś przejście.
Ewentualnie kom... Aha.
Wow! Tu jest jakiś koleś. Train conductor.
<gasps> O, dzień dobry.
Top left corner of the painting in cell three.
Nie mam...
Make sure you find something to jump high enough to get through.
Eee...
Okej, w, cel, w celi trzy.
To musimy stąd przeparkurować. Tu u mnie tutaj. Ale poczekaj, to wiesz co, to zanim pójdziemy, poczekaj, bo może jakieś znajdźki będą.
O, no to tu pewnie.
A, my tu nie przejdziemy.
Nie, nie przyjdziemy.
O nie, no to nie, no to trudno, no to idziemy.
No. Uuu, ale kosmos.
Tylko, czekaj, jak to, jak to tu?
Fajnie to wygląda na razie. Nie wiem. A nie da się z tego, jakby z tego niższego wejść?
Mhm, no.
O, da się.
O!
<laughs>
Patrz, widzisz? I to był co? Top left corner?
No właśnie nie wiem.
A to nie będzie tutaj gdzieś jakoś?
Właśnie nie jestem pewna, czy to tutaj, czy...
Ja poczekaj, próbuję wleźć, ale się nie da. A ta muzyczka jest bardzo ładna.
No bo tutaj widać, że coś na tym obrazie jest, w sensie...
A może to jest jakaś podpowiedź?
Ten obraz jest jakiś taki dziwny.
A nie da się go stłuc?
Nie, nie da się. <laughs> Właśnie próbowałam.
Czekaj, to... A może... Mm. Nie, no jak? Boże, pierwsza... Pie... Słuchajcie, pierwsza minuta.
<laughs> My to już tak
A co to po...
standardowo widzę.
Aha, pochodnia... Tak, tak, to <laughs> nasze zaczęcie zawsze jest dobre.
Czekaj, jeszcze raz zobaczę.
Czekaj, tu tak patrzę, czy nic nie ma.
A ten konduktor nam nic nie po... O! Czekaj, mówi coś, ale mam bardzo małe to.
Mówi coś?
Where am I? Who am I? Aha.
O, no tak, no jesteś panem konduktorem.
O, właśnie, on nie wie, kim jest. Halo.
Czekaj, a pod łóżkiem możesz spać tylko w nocy, to nie.
Czekaj, spróbuję sobie to...
Hmm.
Scale.
Tu mam jakieś w ogóle drzwi. W celi trzeciej, tak? Jesteś tego pewna, że było...
E, tak, top left corner of the painting in cell three.
Czy, no to...
Make sure you find something to jump high enough to get through.
Eee, czekaj.
Czyli to tak jakby było przejście w tym lewym.
Jestem!
O!
Chodź, patrz tu. Dzień dobry.
A tu!
Dzień dobry. No i faktycznie mamy korytarz.
Dobra, czyli z tego i tu trzeba skoczyć. O mój Boże, czekaj, bo ja nie umiem w takie...
Ta, no, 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 no. Mhm. Bo tu są, e, słuchaj, tu są płotki, one są otwarte jakby, o.
O, dobra. <laughs>
No dobra. E, tu są jakieś...
Jej.
Ale co to robi? Jest.
Jaki dźwięk!
Co to...
Nie wiem.
To coś tak chrumczy.
Zarzynane krowy chyba, albo świnie.
Kurczak.
No. To jest chyba jakiś potwór.
E, to nie jest Endek?
Może.
To jest Enderman chyba.
No. To jest Creeper.
To e, Creeper. Mhm.
A to Blaze.
Blaze. Dobra, no i teraz...
No ale co z tego, że wiemy, <laughs> jakie dźwięki wydają?
Czekaj, to możemy... A nie, możemy jakoś to może przestawić to tutaj? Jakieś otwa- wejście się zrobi, słuchaj, czy coś?
Hmm, bo tu nic innego nie ma. To są... Są dziurki, ale...
Tak, ale nie możemy nic jakby zrobić. Kurczę.
Hmm, może te dźwięki są do czegoś potrzebne. Wow.
A teraz... Hmm, a co to jest za dźwięk? Kojarzysz?
Nie wiem. E, Czekaj, może ten konduktor już coś wie?
Hmm.
Nie, nie wie.
<laughs> Może konduktor coś wie.
<laughs>
<laughs> Tak, wiesz co, rozglądam się, tutaj nie ma żadnych jakichś takich tajnych przejść czy czegoś, albo dźwigni, ale powiem ci, że niczego nie widzę.
Hmm, może...
Mogę kręcić sobie nad pochodnią to taką kratką jakby. Już teraz nie mogę kręcić. O co chodzi? Dlaczego nie mogę kręcić? Czekaj, może to trzeba w tą samą pozycję ustawić jakoś albo coś. Yy, nie.
Wow. Hmm. O, czekaj, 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 tu jest coś.
Co to tu chodzi?
Znalazłam jakieś przejście. O, tutaj są te, te um, głowy y, różnych y, tych potworów.
Potwo... Będziemy... To musisz, wiesz co, poczekaj. To ty musisz mówić mi kolory. Chyba, bo one mają kolory, czy nie?
Czekaj, bo tu jest, tu jest dropper.
Co?
Je, co to, co to było?
Czekaj, bo ja dostałam coś, ale nie wiem co.
A powiesz mi, jak wyszłaś i gdzie ty wyszłaś?
Jump boost. Eee, w tej celi, o tutaj odwróć się.
Co ty gadasz?
No tutaj przyparkurzyłam.
O ty!
Tak, tak samo na ten obraz trzeba wejść. Tutaj, potem na ten drugi i tutaj. I to, tu są takie właśnie głowy, a tu jest y, ten.
Dobra.
I, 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 ale nie wiem, co to daje.
Jumbo, ale co nam to... You feel bouncy, ale co mi daje bouncy, przepraszam?
Nie wiem.
Wiem, co mi daje bouncy, chodź.
A mogę to zbić? Nie.
Aniu, chodź. Y, tylko to jest czasóweczka.
No właśnie widzę, tylko...
E, widzisz, tu jest kratka na górze. I nie wiem, znaczy, ale my się przez nią nie przeciśniemy chyba, nie?
A, czekaj, w sensie w jaką kratkę?
Nie przejdziemy. Nie, nie przejdziemy przez nią. Tutaj, w to, na górze przejście. Nie przejdziemy chyba.
Nie, to jest za małe.
Za małe, nie?
Mhm.
No to co mi daje bouncy?
Wydaje mi się, że, że coś trzeba z tymi głowami tam zrobić.
Hmm.
Tylko nie wiem co, bo... Aha, bo tutaj...
Ta muzyczka mnie tak relaksuje, że za chwilę tu po prostu opadnę.
No zaraz, zaraz usnę, nie? <laughs>
No, no. W sensie bardzo miła i sympatyczna.
No bo tu jest jeden, dwa...
Bouncy.
Może tu po prostu trzeba tak wciskać przyciski. Idź tam, a ja ci będę mówić w kolejności.
A to poczekaj, tak, dobra, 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 dobra. Tylko wiesz co, ja muszę wiedzieć yy, po kolei co gdzie jest. Jakby, nie?
Um, no to <laughs> powciskaj sobie i zapisz albo coś.
Co, co masz pierwsze?
Pierwszego mam Creepera.
Czyli to.
No, drugi...
Bo jest zielony.
O matko, drugi to jest um, ten podmorski potwór. Ten guardian taki.
E, jaki ma kolor?
On jest taki zielony, ale taki morski, morski pomarańczowy.
Zielony? Czekaj.
To chyba to będzie, no.
To chyba będzie to. No, no.
Potem jest Edek.
Edek był e, czarny chyba.
No.
Tak. Mhm.
E, świnka.
E, no.
Kurczaczek.
No.
I e, Blaze. O!
Dobra, mamy to.
Bouncy Machine has upgraded!
Dobrze.
<gasps> I co teraz?
I coś się...
Dostałam? Jump boost.
Czyli to widzisz, w kolejności trzeba było.
No, ale to dostaję jump boost. I do czego mi ten jump boost?
A nic się nie otworzyło, słuchaj?
Nie wiem. <laughs> Tylko napisało, że upgraded. Bouncy machine has been...
You feel bouncier. Teraz się czujemy bardziej jeszcze, żeby bardziej wyskoczyć. To wiesz co, gdzieś musi być jakiś prze... O Jezu.
No musi się dać gdzieś skoczyć, tylko gdzie?
Czekaj, może... Tu, hmm. Tu nie przejdziemy nigdzie.
Tutaj się nie da.
Tu się nie...
Chyba że na tą lampę trzeba i z,
Eee, a słuchaj, a tutaj ta krat...
z lampy... Nie, bo tu lampy...
Z... Tak, Aniu, chyba tak.
Tu jest jedyne przejście, tu chyba, czy nie?
A poczekaj. A to nie jest...
Albo to jest... Nie, bo ja nie widzę, bo to jest takie ciemne, że...
A poczekaj, spró... no spróbujmy. Znaczy, jest takie, no, no, że tak bardzo myli.
No.
Czekaj, ja, ja pójdę, pójdę po tego Bansiera i zobaczymy.
No, sprawdź. Czy da się tu skoczyć, bo mi się wydaje, że może się dać.
Tylko jak ja teraz tutaj wyskoczę, to ja nie... Mm. Dobra.
Nie.
Nie.
Nie, nie ma, chociaż... Kurczę, wiesz co? Nie, nie da się, nie, bo to jest na... Mm-mm.
Mm.
Jakieś drzwi pozabetonowywane.
<laughs>
On ma tutaj jakby drzwi otwarte, ale jak tam się dostać?
No właśnie, bo to trzeba jakoś z drugiej strony.
Poczekaj, a jakby na tą lampę faktycznie?
Tutaj się otworzyło!
Gdzie się otworzyło?
Patrz, tu u góry są strzałki.
To <gasps> jest taka czasuwa?
Tylko trzeba iść po ten boost.
Tylko jeżeli to będzie tak bardzo wyżyłowane, to ja już nas widzę. Pozdrawiam serdecznie.
<laughs> Czekaj, bo jestem w twojej głowie.
No <laughs> nie wskoczę.
No kurde, nie mogę tam wejść. No kurczę.
Dobra. Lecę, chociaż nie wiem, czy się uda. No, przeskocz, przeskocz.
No, leć, leć.
To jest... Dobra, jestem.
Tak, to ja się tepnę. <laughs>
Słucham? Proszę, proszę spróbować.
Ciągle chcę.
Nie! Proszę spróbować.
O, mam nawet podpowiedź.
Top left corner of the paint.
O. <laughs>
Widzicie? Cheatuch.
Oj tam, oj tam, przecież próbowałam.
<laughs> Co to cheat?
<laughs>
There appears to be some sort of cook in the cell next to mine. No tak, no tu jest kucharz. Mamy nawet czapkę jego. Ale zobaczmy teraz, Ania, możemy... Co ty tam klikasz?
Ale czemu tu jest marchewka? <laughs>
To jest zachęta.
Aha. Którędy tu wlazłeś w ogóle? Tędy? Którędy?
Yy, nie, górą, tu.
Ach, górą, dobra. Spoko.
Tak. <laughs> No dobra, on mówi, że jest koło niego kucharz w celi, o, w celi.
Dobra, to w sali.
Mhm. W celi obok, tak, w celi obok. Ale wiesz co, ja myślę, że ten... Czekaj, czy my może nie możemy?
Uuu.
Ale możemy go chyba tak...
O mój Boże!
Darling, why am I here in this cage?
Ojej!
Huh?
Jakie urocze.
You're saying you are, you are not conductor? N co? You nor the conductor know where you... Co? Nie zdążyłem! Eee, why you're here?
Te sobie wciśnij.
No właśnie wcisnąłem. Coś dostaliśmy.
O, dostałeś czarny klucz.
I found this old, old book just sitting in my cell. I hope it helps you with finding a way to uh, free me, darling.
Jaka ona jest urocza!
Okej.
<laughs>
Okay. E, Ania, mamy black block key jakiś. Dostałaś coś takiego?
No, nie, tylko ty masz. <laughs>
Black block, ale to gdzieś trzeba pewnie umieścić teraz ten black block key.
No pewnie tak. O, tutaj jest play tune, right click.
O.
Ale nie da się.
A poczekaj.
Nie działa. <laughs>
O, patrz, otworzyłem swoją celę. Mamy szybsze przejście.
O, a moja też się da? Nie, mojej się nie da.
Ty jesteś na dożywociu.
Zalipa.
<laughs> O, place block.
Hamowa. O, tu jest świnka.
Poczekaj, czekaj, czekaj. A, place white.
Tu jest place block.
No to block i black. Tu jest black, a tu jest white.
No, to musimy jeszcze white znaleźć chyba.
Okej.
Tu jest jakaś...
Okay.
jakiś wagonik? Co to ma być?
Ale co on... Poczekaj, no dobra, umieściliśmy to, może nam coś więcej powie. Powiesz nam coś?
<laughs> Chyba nie.
Please help me get, get out of here, darling. Mm-hmm. I can be your darling. No dobrze.
O.
To musimy, słuchajcie, zdobyć jeszcze jeden blok. W takim razie, ale...
No.
A może teraz ten konduktor będzie coś wiedział?
Um, możesz spróbować spytać.
Nie, on dalej mówi to samo. On się zapętlił.
Mhm. Ja tu, tu będzie pewnie jakiś parkour. Założę się.
Poczekaj, Aniu, bo tutaj...
Oż. Tam jest, tam jest wejście, tam, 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 tu jest dziurka, dziurka!
Wydaje mi się, że tak. Gdzie, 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 gdzie? Ty masz dziu...
No tam.
Ale jak to prze...
Nie wiem, jak tam wejść, ale może ten jump boost czy coś tam.
Poczekaj, mam, mam plan, mam plan. Yy, on jest za mały, słuchaj, tu będzie chyba sto... Ja mam, znaczy, nie wiem, czy nie robię cheatu żadnego teraz, ale wydaje mi się...
Okej.
A nie, nie mogę tu wskoczyć. Dlaczego tu nie mogę wskoczyć?
Nie wiem, może są mm, ściany zablokowane.
Patrz, tu mi jakby... No, zobacz. No, jest bariera.
Aha.
No to jak to zrobić?
Mm.
Skoro to nie jest droga parkurowa.
No, bo tu też nie mogę wskoczyć. Więc to musi... Ciekawe. Może jest jakieś inne dojście tam. Z jakiejś innej strony.
A tędy nie, tędy też nie.
Tu jest jeden wagonik jakiś, nie wiem po co. Hmm.
Hmm.
A tutaj?
Nie ma jakiegoś czegoś...
Też jakieś dziurki.
Tu też jest jakieś jakby wejście do wagonika, znaczy do tunelu z torami, ale wiesz co?
No, tory są, ale...
Kurczę, nie ma tam nic. <laughs> A tu?
Hmm.
Nic nie ma.
Bo do tych świnek pewnie trzeba się dostać.
Wiesz co? Ania, on tam ma dźwignię. Jakąś. Zobacz. On tu ma dźwignię.
Kto ma dźwignię?
Pan kucharz. Pan kucharz ma, tylko że my tam nie wejdziemy do niego.
Pan kucharz?
Widzisz? Zobacz, tam, tam na tych blokach stoi.
Aha.
I ją jakby można było pociągnąć, ale...
Ale... Aha, bo tam jest dziura z tamtej celi, ale chyba się nie wyciągnie łapki tak.
Hmm. Nie, tak chyba nie. A poczekaj, da się jakoś może przejść telemagicznie?
I tam jest woda. <laughs> Telemagicznie.
To, kurczę, no.
Nie, bo nie przeskoczymy tym jump boostem, nie?
Hmm. Nie, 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 nie.
Nigdzie.
Chociaż, czekaj, a góra? Bo tam jest góra jakby otwarta.
Tutaj wygląda jak... Ale nie, bo tu nie, to jest zaklejone.
No słuchajcie, jesteśmy w konfuzji. No tu są świnki.
Gdzieś, gdzieś tego jump boosta trzeba może wykorzystać. Ja idę zobaczyć.
No na płot nie wskoczę. Czy świ... Ania?
Co?
Ja chyba wiem.
Co się stało? Co zepsułeś?
Czy my, mo- czy my możemy tą marchewkę z tym kijem wyciągnąć?
No właśnie próbowałam.
Bo świnia będzie szła na marchewkę.
Próbowałam, ale się nie dało chyba.
Mam wrażenie, że ona będzie nam potrzebna do tej świnki. Wiesz? Tak...
No właśnie się nie da wyjąć z ramki.
Nie da się?
Klikam i klikam, można tylko obracać. Ale jest napisane razy dziesięć, więc nie, nie rozumiem czemu.
Prawda? Hmm.
To tak jakby się faktycznie dało, ale nie działa. Teraz nie wiem, czy to jest zbagowane, czy...
Wydaje mi się, że, że to... Ale poczekaj, bo tam to nie jest jakieś takie jakby przejście. Czekaj, poczekaj, tu jest jakieś tak... Hmm. Czy tędy się... Nie, nie przejdziemy tędy. Nie ma, nie ma takiej możliwości, żeby...
Bo nawet jeżeli tu przeparkuję... No to co mi to dało? No i co mi to dało? <laughs>
A ja nie wiem, gdzie ty jesteś.
E, tutaj na... stoję sobie, zobaczysz mnie. O, tu dzień dobry. <laughs> Ja tu wiesz, parkury oczywiście odstawiam, nie?
Aha! <laughs> Okej. Czekaj, bo ja tu...
Ale my tu nie, nie przeskoczymy nigdzie.
Ja tu próbuję tego jump boosta wziąć.
Je... Aha.
Tylko nie wiem.
Aniu, tak, bo ja tu otworzyłem drzwi specjalnie. Ale nie wiem, czy ty dojdziesz tak szybko.
Mm, tylko, że ja nie mogę przejść. Ratunku.
Tam ci się skończy ten królik zaraz.
A, już się skończył.
No właśnie, to jest krótkie, to jest...
No, nie da się. Strasznie, to jest krótkie, bo tutaj, tutaj...
Czekaj, spróbuję.
O, dałoby radę. Chyba że się da wejść na ten blok.
Czekaj, spróbuję.
Hmm.
E, biegnę.
No, biegnij.
Nie, on się kończy, Ania.
No, strasznie...
On się kończy tutaj już.
Mogę na ten płotek wskoczyć tu?
No to super.
No, kurde.
<laughs> Kurczę, nie wiem.
No, co za shit. Jak ja nie lubię parkurów.
A tu jakoś gdzieś... Hmm. A co, par- gdzie parkurujesz?
Próbuję na płotek wskoczyć, ale chyba się nie da albo nie umiem.
Nie, nie da się, nie da się, bo...
<laughs> Znaczy w sensie stąd chciałam skoczyć tu.
Poczekaj.
O! I, i stąd tu.
No ale, ale, a co teraz? Nie, to jest za... Da... Raz, dwa, trzy, cztery... Nie, to jest za daleko.
Za daleko. Aha. No to lipa.
Mhm.
No nie da się tu.
Boże, nie mów, że będziemy cięcie robić i będziemy... <laughs> I będziemy szukać solucji zaraz.
<laughs>
A może my coś ominęliśmy, może coś przegapili, no ale... Hmm.
Hmm.
A może pod łóżkiem coś ma? Nie, no nie ma.
Fajnie, że się tak sypie tak z tego.
Z nieba.
No. <laughs> Popiół.
To nic, ale ta, no ta wędka, no ale czemu nie mogę jej... A może trzeba ją dziesięć razy obkręcić, słuchaj.
Hmm. <laughs> Może. Spróbuj.
Nie, nie wiem, no kręcę. Nie wiem, ile przykręciłem, ale kręcę. No i co?
Hmm.
Czy ktoś to liczy? Halo?
<laughs> No, nie wiem, ty licz.
Nie, no on to nic nie robi, ta wędka. Nie ma opcji. A ten pan? No też nic nie robi. No i co? I jest pupcia.
Hmm.
Jak? Bo pewnie jak zdobędziemy coś białego, to to się pewnie te drzwi otworzą, ta brama wielka tu się otworzy i będzie...
No.
Ale wiesz, to to wygląda jakby, jakby na tą świnkę się da, ale...
Nie, właśnie.
Jak to zrobić?
Świnko, mała świnko.
Ja nawet, wiesz co, nawet nie widzę tutaj żadnej możliwości parkurowania tak naprawdę.
No, bo żeśmy wypróbowali <laughs> chyba wszystko prawie. No, albo są tu ściany, albo coś tam.
Czekaj, czekaj, poczekaj. A...
I nie wiadomo, o co chodzi z tym. Czemu to jest strzałka do góry?
Hmm.
Jest jakiś... jakiś boost? Nie wiem, o co chodzi.
Nie, ten wagonik tu przyjedzie i on nas wytransportuje chyba do góry, ale ewentualnie ten wagonik spadnie stąd.
No, ale to jest dziwne.
Tak być może. No, czekaj, bo... Hmm. A tutaj nie ma nic?
Nie widać tam.
Nie ma.
Co to?
No włączyłem tutaj ten tune plane.
Jezus Maria, się wystraszyłam! <laughs> Że wagonik jedzie czy coś.
O, dostałem coś!
E, zajumałam siodło.
Ale wciągnęłaś, tak?
Mam siodło!
No dobra. Eee...
Nie wierzę.
Ale co nam po, ale co nam po siodle?
No jakby ta świnka tu podeszła, to może moglibyśmy ją osiodłać.
Tak? Świnię się da siodłać?
No, oczywiście, że tak.
O Jesus.
No w starych wersjach Minecrafta tylko świnie się dało osiodływać.
A, widzisz.
E, tylko ona by musiała tu podejść, nie?
A słuchaj, a może my musimy komuś to siodło dać?
Może ta marchewka, ta marchewka by się nam przydała, no teraz.
Tak, no właśnie, no właśnie. No ten mówi to samo.
Czemu to jest ten? Może to jest zbagowane.
Nie mogę jej zamki wyciągnąć.
Chyba, że ty chcesz siodło. Nie.
A może ten drugi chce siodło, ale po, po co kucharzowi siodło?
<laughs> Nie wiem. Nie, nie chcę. <laughs> Chyba.
Co za bubel?
A, a może... A co, co ty tu kliknąłeś, że to...
No prawym.
No ja klikałam wcześniej i nic się nie działo.
A na tabliczkę.
A na tabliczkę! Okej.
Mm-hmm, mm-hmm.
To może tu się da pra... Nie, tam też nie.
A coś znowu nam wyleci? Nie.
Nie, no tak chciałam zobaczyć. Hmm.
A będzie dzwoniło to w kółko teraz. <laughs>
Nie wiem, to ja bym proponowała zrobić cięcie i sprawdzić, czy ta wędka się nie zbagowała. <laughs>
Tak, ewentualnie zobaczymy, słuchajcie, powiem wam za chwilę po, po, po cięciu, także... A nie tniemy.
Tak.
Moi drodzy, jesteśmy z powrotem.
Tak. <laughs> Okazało się...
Ania, zobacz.
Okazało się, że jesteśmy niemądrzy <laughs> troszkę.
Znaczy, nie, no to jest niejasne po prostu.
Nie, no bo była ładna wskazówka.
Chodź. Chodź.
Yy, nie no, to, to se kliknij, bo ja nie wiem, czy ja tam dojdę.
Cho- ale ja, ja nie wiem, ja nie wiem, który to jest Blaze. Poczekaj, który to był Blaze?
Bo musimy... Tam była bardzo ładna wskazówka do tego, żeby kliknąć właśnie ten przycisk Blaze'a dziesięć razy. I wtedy może dostaniemy tą wędkę.
Trzy. To mi szumi w mózgu.
No, cztery.
Cztery. Pięć. Sześć.
<laughs>
Siedem. Nie wiem w ogóle, co ma Blaze do pałki, nie? A w sumie do wędki, no.
No ale tam była głowa właśnie tego Blaze'a.
Siedem. On chyba zmienia dźwięk. O!
O! I dostałeś.
A poczekaj, a spróbujmy dostać jeszcze jedno. Poczekaj, Ania.
<laughs>
Bo wiesz co, bo będzie nam wtedy łatwiej tą, tą świnię zaciągnąć.
Boże, to dyszenie.
W jakimś filmie osiemnaście plus, kurde, będę musiała tu wstawić, nie?
<laughs>
<laughs>
Jakieś kraczenie wstacz, wsta, wstacz.
No.
Mhm. Wstacz, Ania, wstacz.
Tak, wstacz.
Wstacz.
Wstaczę.
Dostanę jeszcze jedno. Ile w ogóle już jest, liczysz?
Nie!
<laughs> Bo to tak może do końca dyszeć.
No, on chyba może tak bez końca. Dobra, ja już mam dosyć, <laughs> idę stąd.
A czekaj, bo zmienia. Ostat-, ostatnie dwa, poczekaj.
Nie, bo ta mapa też jest dla jednej osoby, więc nie ten.
Nie? Aha, no dobra.
Nie jest przypisane, że wiesz, na koopa.
Czyli co, ja y, wabię świnkę, a ty ją siodłasz.
Dobra.
Hej! O! Ania, siodłaj.
O. No i teraz ty musisz na nią wsiąść.
Okej.
I, wy, i wysiąść z niej i zobacz, co tam jest.
O mój Boże. Eee...
<laughs> Exit kliknąłeś!
Aha. Ale poczekaj, bo tu jest... Wiesz, chodź, chodź do mnie.
A nie wiem jak. Musi, musiałbyś mi...
Y, siodł, siodłaj, siodłaj świnkę. O!
Aha, dobra.
I zejdź. I zobacz, to jest jakby...
Dobra, dobra, dobra.
No co nam to da?
Może trzeba tu świnkę dać.
Ale to my... A, tak, masz rację. To czekaj.
Trzeba ją zaprowadzić. Weź ją.
Możesz ją popychać, a ja ją będę wabił na, na kija.
No, wap, wap ją. Bierz ją, ja ją wezmę od tyłu.
Chodź. Ona mnie nie chce, poczekaj, bredy to.
No patrz, nie mogę jej nawet tknąć. Ej, nie da się jej posunąć. Dobra, musisz chyba ty z nią wjechać.
O, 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 chyba jest.
Musisz wsiąść na nią i ona pojedzie za twoją wędką.
A, dobra. Tylko, że... Ale...
Co to jest?
E, teraz możemy wyjść. No dobra, co nam to dało?
No. A czekaj, bo tu jest jakiś bloczek jeszcze.
A, dobra.
Tu mogę wejść i co?
Dobra.
Bell, right click, flute, right click, hymn, right click, guitar.
E, to jest kolejność Ania nutek. To ja ci, będę, ja ci powiem kolorami, dobra? Stój i będziesz klikała.
Okej.
I ja sko- Halo, byłem w szkole muzycznej.
Dobrze. A ja nie.
<laughs> Dobra. E, dwa razy różowa, trzy razy... Nie. Mm, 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 mm.
Wiem, że flet był chyba przy...
Do...
O mój Boże, czemu to jest takie długie?
Dobra, to będziemy po kolei robić.
No.
Różowe, niebieskie, zielone,
Ale to... No. No.
yy, jasno-zielone, ciemnozielone i się zgubiłem, bo to szybko idzie.
Czekaj, bo tu ja mam flut, to jest taki morski, bym powiedziała.
To to jest, to, to jest tak, to jest normalny zielony, a to, dobra, będę mówił morski w takim razie, o, może tak.
Dobrze, <laughs> dziękuję.
Ale to trzeba, ale to trzeba klikać tyle razy samo, czekaj.
No właśnie nie wiem.
Dobra, to poczekaj, ja będę liczył, ile jest jakich nutek.
O matko jedyna.
No, będziemy mieć czat teraz, słuchajcie. No dobrze.
Bo to trzeba odegrać chyba tą samą melodię.
Dobra, jest, wiesz co, y, one są wszystkie po cztery jakby.
Mhm.
One są po cztery, czyli masz y, cztery różowe.
Każ- każda ma cztery. Okej.
Tak, tak, a potem się to jakby tak y, zmienia.
Okej, dobra, to czekaj.
Czyli, czyli poczekaj.
Czte- od czterech różowych, tak?
Tak, cztery różowe na początku.
Dwa, trzy, cztery.
Potem na pewno są chyba cztery niebieskie.
Raz, dwa, trzy, cztery.
Cztery niebieskie. Cztery zielone.
Raz, dwa, trzy, cztery.
Cztery morskie.
Raz, dwa, trzy, cztery.
I potem jest zielony, różowy, morski, niebieski.
Zielony, różowy, morski, niebieski.
Mhm. Niebieski. No.
O, jest.
No i Bouncy Machine znowu upgrade'owała się.
Okej.
No to idziemy.
Może będziemy mogli dłużej używać tego skoku.
O, on tu... Zobacz, Ania, konduktor.
<gasps> Wylazł tu! No co za skubaniec.
Patrz, no.
That sign over there the seems to be pointing upwards, but why?
Upwards. Mhm. No właśnie.
No, ale no właśnie się zastanawialiśmy nad tym, stary. <laughs>
Wiesz dlaczego? Będziemy skakać tam. Jak nic, y, słuchaj, to będzie znowu czasuwa. O mój Boże, o mój Bo.
No, coś coś czuję. Ja nie lubię czasówek, no. W Tomb Raiderze zawsze mam źle z tymi czasówkami.
Ja wiem, ja wiem, jak oglądam customy, to jest...
O mój Boże.
Chociaż i tak idzie ci znakomicie. Dobra, czekaj, biegnę. Ania, wiesz co, ale chyba ten bouncy jest jakby, jest wydłużony chyba.
No, domyślam się.
Tak, i tutaj trzeba... Jest skrzynka, chodź, poczekam na ciebie.
No, biegnę.
Czekam.
Tylko nie wiem, ale jak...
Tu, hops.
Wow! <laughs> Czekaj, ja nie umiem trafić!
Musisz, wiesz co? Bo musisz tak bardziej od, y, od y, betonu. Od betonu, Boże, od kobla.
Dobra. <laughs>
No nie wierzę! O, i ma...
A po co ja tu przyszłam w ogóle? <laughs> Blok mi zajął i tyle, no.
Żebyś pokazała wszystkim ładnie skrzyneczkę. Ale poczekaj, jak teraz stąd zejść?
Normalnie.
Czy się za... Nie, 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 nie uciekał.
<laughs> Jesteśmy nieuma- nie, nie, nieumarnięci.
Aha. A. No dobrze, ale... O.
Uuu. I? <gasps> Ale fajnie!
Krata! No dobra. O! I w sumie, słuchajcie, mamy prawie pół godziny, Ania.
O, chapter drugi.
To idealnie.
No, to idealnie by się nam zgrało.
Jaki czas, fajnie, fajnie.
Mhm.
To co, robimy chapter drugi chyba w kolejnym odcinku.
Tak, myślę, że, że to jest dobry pomysł. <laughs>
Czyli zobaczcie, nie jesteśmy tak daleko w tyle jeszcze, widzisz?
Tak, tylko trochę zlamiliśmy.
<laughs>
<laughs>
Tylko troszeczkę, tylko delikatnie, nie, nieważne.
No, ale, ale ogólnie zagadki są fajne.
No to co? <laughs>
Podobają mi się te, te nawiązania i wskazówki, tylko trzeba się zgrać trochę bardziej yy, z tą mapą.
I wiesz, co mnie się podoba bardzo? Podoba mnie się bardzo ta nasza współpraca taka, że ty coś wciskasz, ja ci mówię, ja coś wciskam, ty mi coś mówisz i to jest takie fajne, kooperacyjne.
Mhm.
To, to jest mega fajne. To jest mega fajne.
No.
No.
Mhm. No, dobra.
To co? Żegnamy się.
Tak, żegnamy się. To dziękujemy Wam bardzo za obejrzenie i oczywiście zapraszamy do kolejnych odcinków <laughs> z naszej wspaniałej mapki.
Już niebawem.
Tak, <laughs> już niebawem. <laughs> No, trzymajcie się cieplutko i pa pa!
<laughs> Pa!